Jesteśmy po bazarku w Elblągu. Byliśmy z chłopakami, z ojcem. Ojciec znowu poszalał. Więcej go na bazar nie biorę. dwadzieścia parę gołębi. jedenaście chyba pasiaków. Para boczków, motylki,
Mam ten inkubator, ten na te jajka.
murzyny, winery. Coś tu nas kupował znowu. Nie wiem, ile już tego ma, ale z tego, co się orientuję, to już ponad dwieście. Taki koczkodanków. Zaraz je tutaj trochę ciasno mają. Teraz ich tu musimy troszkę
Jakiś tam jeszcze latają u góry.
wziąć, rozluźnić.
No Bartek wypuścił te. A, te widyny tu przerzuć.
Zaraz je.
Teraz rozpaluj i będziesz nagrywał zaraz. Zobacz.
O, otwieraj, Marcel. O tak.
Dawaj.
I zamykaj.
Jaki fachowiec mały.
To jest piekło.
No, szefie.
Tamta Jacka.
Co tu jeszcze stąd wziąć?
Tu Krymek jest. Winery, o. Tu drugi jest winer. Jeszcze jeden gdzieś musi być. Chyba. Tu jest ten, tego złap.
Tego to na kurnik od razu.
Albo ta.
Czekaj. To jest to, to, to. Dwa winery są. Ta, to czekaj, dawaj tego krymka też.
Dwa winery. Dwa winery byli.
Kur, na kurnik to. Niech tam idą.
Nie, te Bartek tu wsadzi, te pasiaki.
Te pasiate te wszystkie ja muszę.
Osobno.
Tak.
No, same.
Murzyny.
Te winery też tu kurwa na kurnik.
No winery też.
To na kurnik, to na kurnik.
No to podpuszczaj na kurnik.
Daj, pokaż, jak to wygląda tutaj.
To pójdzie tu.
Widyny zostawię.
Tam pójdą te.
Takie motyle.
No czekaj, to zaraz te winery wezmę i puszczę tam.
Co, Marcel?
Nie, to dwa te winery by byli?
Para boczków.
Murzyny też tu.
Chrześniak mi się rwie do gołębi.
Jeden winer. Dobra, to te winery wyniosę.
Ta, weź to zabierz.
I zaraz przyjdę po jeszcze po następne jakieś tutaj. Jak?
I może murzyny też zabierz.
Nie, murzyny tu zostają, czy na kurnik ich wpuścić? Co?
Na kurnik.
Na kurnik. Tylko same zostaw te, te jasne z tymi, tymi pasiakami.
No to dobra, to no dawaj. I zaraz
Ile ich tu jest? dwadzieścia parę?
Kurwa ze trzydzieści.
Czekaj. jedenaście było tych. jedenaście było tych pasiaków i, i, i tych jasnych. Cztery murzyny. To masz piętnaście, dwa krymki siedemnaście.
Ze trzydzieści, a teraz wszystkim razem ze trzysta.
siedemnaście. dwadzieścia, dwadzieścia dwa i tam na kurnik wyniosłeś coś?
Pan już zaniósł coś tam, no winery chyba.
No to nieźle. Zaszalał.
No wszystkich razem już trzysta będzie.
trzysta plus? Kurwa, to będzie gonitwa.
Może pięćset plus.
Musisz przyjechać, jak będziemy puszczać to.
Kaczyński daje pięćset plus, to chuj, będzie pięćset plus. <laughs>
Będzie osiemset.
Będzie, panowie, się działo. Tylko trzeba to, roz...
Chodź, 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 chodź.
Tylko trzeba to rozpuścić teraz. Tutaj jest na tym poddaszu ze dwieście.
Dziadek będzie
Dobra, tak to wygląda. Później coś dogram.
Które to tutaj na kurnik puszczę.
To jeszcze przemiarka. Takie to gołąbki. Nie są złe. Dobra, pozdrawiam. Nie, nie będę zabierał klatki, niech ona tu zostanie.
Pocztowy lata.
Czekaj, dziadek, to nagrywa, tak?
Dobra, z tymi pójdę tam.
Tu same, ile jest? Pięć tu pasiaków zostało, tak?
Tak.
Tak.
Co?
Tam jasne, perłowy.
Co tam? No.
Tutaj jasnych jest na kurniku też sporo.
No tutaj to ich jest. Od chuj trochę.
Czekaj, zaraz im karmę rzucę, to zobacz.
Idę zobaczyć tamte.
Wy, wy
Tutaj też są jakieś pasiaki. Są pasiate, są perłowe. Szwagier już goni. Góra i rura. Nie ma, że boli. Groszki ode mnie. O, to już jakichś świeżych motylów. Jest. O, jakieś albumki, kurwa. Nie jestem w ogóle na bieżąco z tymi gołębiami. Coś tu strasznie dużo ich przybywa. Te jaśniaczki fajne te, nie?
Tak, bo to sam co ja, sam co ja kupiłem na rynku, dwadzieścia złotych dałem.
Takie przyjemne.
Ale ona też jest fajna.
Kurwa mać, jeszcze pokrzywy.
Tylko on jest na białym ogonie, nie?
No, on jest na białej kicie. A czemu nie, czemu kraty nie podniosłeś?
Ona nie. No bo tu mus trzeba zamknąć te. Wszystkich nie można wypuścić, bo to już wszystko nie lata jeszcze.
Aha.
No na razie te co latają murzyny, to wszystko chodzi.
A gdzie, gdzie latają jakieś?
No masz, w powietrzu.
No coś tam lata. Coś tam lata. Ale to garsteczka.
One się uczą dopiero.
One dopiero są trenowane.
Tak.
Dopiero się uczą.
E, ale weź to wyłącz, jak tu kurde ich ze trzysta będzie.
Nie uczy.
Człowieku. No tych pawików to nie nauczysz latać raczej.
Pawików nie.
Dobra, pozdro.
Widzi? O, ten co tam klepie.
Tu brudków.
Ale tu tych murzynów też jest na kurniku bardziej.
No.
Winerów. Kurwa, ile tego tu jest, panowie.
To osobno, kurwa.
Masakra.
Murzyny osobno, kurwa, zabili.
Tego młodego też mam.
Nie.
Tu to będzie lotka. Trzeba to rozpuścić trochę. Dobra.
A, i masz ręku biały wziąć.
Wypuścimy to, wtedy nagramy. Tutaj, panowie, to jest wataha. Tu wszystkich nie widać. Słabe światło. Ale jest tu ze sto osiemdziesiąt sztuk. Wszędzie pokitrane są. Też siedzą. No, lipa światło to i gołębie słabo widać. Ale jest. Samego Budapeszta jest ze siedemdziesiąt tutaj. Pasiaki, tiplery, sroczki, pocztowe. Kurwa, więcej ich tu jest jak na bazarze raz. Tak to wygląda, panowie, u mojego taty. Siła jest, tylko trzeba to jeszcze ruszyć. Pocztowe, łyski, wiedeńskie. Mówię, na bazarze tyle raz nie ma co tu jest. Dobra, pozdrawiam.